Tam z daleka jeszcze widzę jednego. Tutaj następny. Tak to można chodzić. A to jest też podgrzybek. Tylko że ten złotopory. Ale też fajna gruba nóżka. No śliskie są, bo teraz właśnie deszcz pada. Sobie na kupce zostawię. Za chwilę będę chodził i obierał. Ja sobie zostawiam wiadereczko i chodzę tak w kółko. I później dalej i dalej. Ostatnio dużo prawdziwków się tu trafiło. Może dzisiaj też się to powtórzy. To co, to na tyle. Taka relacja. Trzymajcie się ciepło, cześć.